O,
To jest z niedziałem
o tak.
I just like the sound of it.
Jestem se tu z ziomkiem, palimy se trawkę i piszemy nutę, bo mamy zajawkę. Siedzę se po lolku, zaraz będę w szoku. Czerwień zagościła już w moim oku. Patrzę se w telefon, widzę, że ktoś dzwoni. Zrzucam połączenie, żyję w kakofonii. Sucho już mi w gardle, piszę na pulpicie, a ziomeczek obok podaje mi picie. Jest już zajebiście, lecimy na bicie, a ziomeczku zaraz zawitamy na stricie. Słyszysz nas, ziomeczku, pozdrawiamy z miasta. Trzecia parcela, północ mego miasta. Za dwie godziny czwarta, szesnasta dwadzieścia. Walę sobie tłoka i zbliżam się do przejścia. Zmieniam bita z ziomkiem, lecimy tu od nowa, a obok nas śmiga zielona straż ogniowa.
Od tego palenia już zabolała głowa, a po prawej ziomek wjebał się do rowa. Nic mu się nie stało, żyje chłopak, żyje, a i tak już bani nic mu nie poryje. Wstaje stamtąd Kamil, wita się tu z wami prostymi rymami i prostymi słowami.
Siema, witam w Legionowie, dziś coś ci tutaj opowiem. Oprowadzę po muralu, zawsze będziesz tu na haju. Mordo, nie wiesz, co się dzieje, zaraz coś tutaj posieję. Wiele spotów w Legionowie, każdy z nas o nim coś powie.
Każdy z nas o nim coś powie. Każdy z nas o nim coś powie. Widzisz, mordko moja, to urok mego miasta. I właśnie dobiła godzina szesnasta. Jeszcze jeden tłoczek na poprawę bani. Widzisz, mordko moja, jesteśmy naspawani. Tak się u nas pali, nie jesteśmy mali. To, co mamy w bani, nie mieści się na sali. Kumpel trzyma szyszkę, inny trzyma fifkę. I po chwili tutaj wpadamy w nawijkę. Pytasz nas obecnych, co się kurwa stało? My odpowiadamy, dla nas nigdy mało. Kończymy ten numer, pozdrawiamy wszystkich. Idziemy się dobić przy pomocy szyszki.